Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, cześć, cześć. Co to jest? Nieważne. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zablokować reklamy wyskakujące w przeglądarkach internetowych. <laughs> Wchodzimy tutaj, czy to jest do Google Chroma. Wchodzimy tutaj, ustawienia. W ustawieniach wchodzimy w rozszerzenia, wchodzimy w powiedz, pobierz więcej rozszerzeń. Następnie tu wpisujemy A D B L O C K AdBlock. Klikamy Enter. Najeżdżamy na rozszerzenia i instalujemy. Ja już to mam. To zainstalujemy AdBlock Pro. Dodaj. To teraz się pobiera ten AdBlock Pro i sam powinien wam się tutaj wyskoczyć powinien wam tutaj. Mam nadzieję, że mi to wyskoczy. Jak to po prostu tutaj się pojawi, to wam teraz robię cięcie i będzie jak wyskoczy. Dobra. To od razu ta zakładka wyskoczyła i jest napisane AdBlock Pro został zaktualizowany. Tu takie coś się pojawiło. I jeśli teraz wpiszemy na przykład youtube kropka com, to nie powinno być żadnych reklam. Nie powinny się pojawiać. Mi się pojawiają, bo ja coś mam pogrzebane w ustawieniach. Po drugie muszę... Znaczy wam też się będą pojawiać po jakimś czasie. Dlatego radziłbym usunąć Google Chroma i zainstalować na nowo. Wszystkie zakładki i historie będą zapisane, więc nie bójcie się. Następnie proszę zrobić to samo, co w tym poradniku. Dobrze. Proszę o komentowanie tego odcinka, lajkowanie go w górę, jeśli pomógł. Jeśli nie pomógł, to, to trudno. Komentować, jeśli też nie pomógł, bo mi to bardzo pomoże w nakręceniu następnych poradników. Na razie, cześć, cześć, cześć.